Że samochód nie da rady.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy się z Wami. Jest późno.
No to co?
Godzina 17, my dopiero wyszłyśmy z jaskini Lwa.
Jedziemy na zakupy.
Z panem mężem.
Z zięciem, nie z mężem.
Dla mnie to jest mąż, nie zięć.
Zięć.
Zięć, mąż. Jedna funkcja. Prawie taka sama. Oczywiście żartuję, żeby nie było, że nie widzę różnic.
Kuba, ja dziś prowadzę.
<laughs> Chyba byśmy tego nie przeżyli. My już w aucie z panią mamą. Pani mama grzecznie zapięła pasy, zapięła. Pani mamo, gdzie cię te dzieci wyciągają?
No właśnie, a dopiero jak ruszył Kuba, to jakiś tam Janek.
Nie jakiś tam, tylko sąsiedni z Ursynowem. Chyba ci się nigdzie dzisiaj nie śpieszy, co?
Komu?
Tobie?
Ile razy mam ci mówić?
Że nie.
Tak? Nie.
Dobrze, słuchajcie, jedziemy, szukamy tej listwy. Zobaczymy, jak będzie wyglądało poszukiwanie i czy będzie
Możesz jechać.
bardzo zajmujące. Tutaj u nas osiedle jest strasznie ciężko wyjechać, musimy tym drugim wyjazdem. Dużo ludzi, nie ma jasno rozgraniczonych miejsc do chodzenia dla pieszych i dla samochodów, co jest utrudnieniem zarówno dla jednych, jak i drugich. Kierowcy się denerwują na pieszych, pieszy się denerwują na kierowców. Odwieczna święta wojna. My już zakupowane, nie mam pojęcia nawet, która jest godzina, słuchajcie. Ale trochę nam się zeszło.
Zobaczymy.
A pani mama zadowolona z zakupów?
Okaże się. Myślę, że ja wiem, co kupiłam. Ja w nowym sklepie to ja nie wiem, co ja kupuję.
A Show ma zawsze ten sam układ. To nie jest tak, że to jest nowy sklep, aczkolwiek...
O, Cykorek dzwonił.
O.
Muszę oddzwonić do niego.
Dobrze, to my za dużo teraz gadać nie będziemy. Mama sobie zadzwoni. A Cykorek to jest mój drugi wujek, mój chrzestny przy okazji. Tak?
Mhm.
Mama ma dwójkę braci i 7 sióstr.
<laughs> Dobra.
No, dobra, to się odezwiemy się w domu. Pokażę wam jeszcze, już nie pokażę, jak Kuba walczy z płynem do spryskiwaczy, ale się ogarnął. No, ten przedłużacz z, Boże, z czym? Z bezpiecznikami. Zakupiony. Jest to przedłużacz, który będzie w naszym przypadku służył do napędzania łóżka rehabilitacyjnego, które przyjeżdża do nas w poniedziałek. No i musi być takie. Nie może być żadna inna listwa, tylko listwa z bezpiecznikami. W razie poszłoby przepięcie, to nic się nie wydarzy niedobrego.
Powiem Wam, że ceny są zaskakujące. My kupiliśmy za 50 zł ten zasilacz, ale widziałam i takie po 250, gdzie mi gały wyszły na wierzch i mówię, co? Więc ceny są kosmiczne. Tak jak mówiłam, w poniedziałek przyjeżdża już łóżko rehabilitacyjne, a to znaczy, że niebawem będziemy mieć jednego domownika z powrotem więcej. A tu nasze gruszeczki jeszcze się dalej dosuszają, nie są suche. Nie będzie ich tak strasznie dużo. I bardzo długo się suszą, ponieważ jest to czwarty dzień suszenia. Czwarty dzień suszymy, nie? I wysuszyć nie możemy.
Tak. A nie możemy, bo wyłączamy, tak jak dzisiaj dopiero podłączone.
Wyłączamy. No ale będą. Na Wigilię się dosuszą na pewno. Będąc w Auchan kupiłam twaróg chudy i kupiłam do niego biszkopty. I będę robiła pseudo tiramisu. Czemu pseudo? Ponieważ prawdziwy tiramisu robi się na serku mascarpone, aczkolwiek to jest bardzo tłusty ser, więc spróbujemy na serze twarogowym chudym, mocno go zmiksujemy z odrobiną śmietanki albo jogurtu. Jogurt będzie lepszy.
No po sobie.
A po prostu dołożę stevii, dobrze go przemiksuję i zobaczymy, jak pójdzie.
A ja jej dosypię tego.
Chili, pieprzu cayenne.
Ale bardzo... Oj, przepraszam.
Proszę bardzo.
Ale ty ten... Twarożek lubi papryczkę, może nie taką ostrą, no ale...
Lubi, lubi, to prawda. Ale kupiłam też łaciatę, którego wcześniej nie widziałam, jest kurkami, więc spoko, bardzo fajne.
O, dzień dobry. Chcesz usiąść?
Słuchajcie, stało się. Mój mąż zaraził mnie pewną pasją, którą miał w dzieciństwie i bardzo sobie dobrze radził, jeździł na zawody i jakieś tam sukcesy swoje miał. Mianowicie chodzi o szachy. Tak, dokładnie tak. Nie umiem jeszcze nadal. Znam podstawowe ruchy, to znaczy tym, jak się figury ruszają. I chyba tyle. Oczywiście ani razu jeszcze nie wygrałam. Dzisiaj gramy któryś dzień, raz z rzędu. No i zaraz rozłożę. I oczywiście muszę z nim pograć. Musi dojść do tego momentu, w którym to ja będę górą. A, niezdrowa ambicja. No i mamy rozłożone szachy. Tutaj ten koń jest trochę poobijany. Jest to pamiątka po mojej suni ukochanej, po mojej Fince, która kochała gryźć takie rzeczy. To oczywiście było niezdrowe dla psa wybitnie. Staraliśmy się chować, ale jeżeli było cokolwiek na podłodze, to Finka zawsze, ale to zawsze obgryzała.
Uj, a kredki i ołówki na strzępy. Oczywiście nie gryzła tego, na to wypluwała, ale miała frajdę z wygryzania takich rzeczy. No dobrze, nauczyłam się rozkładać szachy. To wcale nie jest takie proste, jeżeli się człowiek na tym nie zna. Dobrze ustawiłam. Chyba dobrze. Coś tutaj z tym... Nie, no dobrze, chyba dobrze. Kuba przyjdzie, będzie musiał zweryfikować, czy jest ok. Ale wydaje mi się, że jest ok. No, to czekam na mojego męża, aż wyjdzie z wanny i będzie mi sprawiał łomot w szachy. Całe życie grałam w warcaby i z warcabami sobie dawałam radę. O Jezu, jak mama słoikami szeleści. Robimy dalej przetwory w kuchni. I mamy tutaj łubu dubu, łubu dubu, cały czas grzechoczą szkła. Dzisiaj już nie będziemy pani mamy absorbować nagrywkami, więc ja troszeczkę do Was pogadam. Powiem Wam, że mam wrażenie, że problem otyłości coraz bardziej dotyka nas, Polaków. Coraz większy odsetek osób, które gdzieś tam się przewijają na ulicy, są naprawdę osobami sporymi, które borykają się z tą chorobą. Tak jak byłam, że tak powiem, nastolatką, to dosyć mocno się wybijałam w tłumie z moją figurą, moimi gabarytami. Tak dzisiaj poszłam do sklepu, popatrzyłam na ludzi i stwierdziłam, że na co druga, co trzecia dziewczyna jest moich gabarytów, troszeczkę mniejsza, a i sporo jest całkiem większych ode mnie. To jest niepokojące, naprawdę niepokojące, bo jak wiecie, otyłość jest chorobą i jest to duże obciążenie dla organizmu. Tutaj nie ma co nad tym dywagować, tak po prostu jest. I pytanie, z czego to wynika? To jest też tak wielowymiarowy problem. Każde ciało, każda historia i pewnie każdy ma inny problem. No cóż, ja mogę życzyć sobie i innym osobom z otyłością tylko dużo zdrowia. I tym akcentem kończę dzisiejszego krótkiego vloga. Na razie, cześć! Śniadanie mężowe. Jajko sadzone, pieczarka smażona, cukinia, jeden pieróg, 3 parówki, pieczywko. Mąż będzie zachwycony.
My właśnie wracamy z działkiem z panem mężem. Szybko, szybko, bo lecimy do szpitala z obiadkiem. Nie wiem czemu, ale mam czerwony nos. No nie wiem. Ale chyba kwestia tego, że przemarzłam. Chcieliśmy cokolwiek na grzyby pojechać i trochę połazić, ale przy obecnej pogodzie to jest niemożliwe. Leje, jest zimno, no i grzyby rosną. Podejrzewam, że koło środy, czwartku, jakby się tak wybrał, oj, to byłoby grzybobranie. Tylko gdzie już to suszyć? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale powiem Wam, że u nas w domu mamy dosyć dużego bzika na punkcie grzybów, zarówno suszonych, jak i mrożonych. Uwielbiamy, robimy sosy, robimy zupy, suszymy i wtedy robimy pierożki i wszelakie inne przetwory. Wiem, że można grzyby również zrobić w słoiku. To znaczy nie mam na myśli oczywiście marynowanych, bo marynowane to swoją drogą i to jest przepyszna pyszność, szczególnie rano do jajeczka na masełku, ale chodzi mi o taką pastę grzybową, że ludzie robią i później ją można po prostu łatwo dodać do gotowanej kapusty, abyśmy mieli gotowy farsz na szybko do pierogów. Nie próbowałyśmy, ale może jeżeli byśmy w przyszłym tygodniu z Kubą coś nazbierali, to spróbować zrobić taki słoik grzybków, no nie wiem. Ciekawa jestem, jakie macie doświadczenia z takimi przetworami grzybnymi słoikowo pasteryzowanymi. U Was się, Kuba, robiło takie rzeczy? Nie robiliście pasty. No u Kuby też to nie jest znane. Okej, to myślę, że odezwiemy się w domu, pojedziemy, zabierzemy panią mamę i lecimy zawieźć panią pielęgniarkom Krzysztofa rzeczy. I jedziemy już dalej z panią mamą tym razem. Pani mamo, ostatnio po naszej eskapadzie zadałam pytanie, jak zorganizować Ci kolejny ciekawy i bardzo przyjemny dzień. Padło pytanie, propozycja, nie pytanie. Pytanie padło ode mnie, aby to był dzień w spa. Co ty na to?
Żebym poszła na cały dzień spać, bardzo chętnie.
Nie o to chodziło? No właśnie, i śmiechem i prychnięciem mama skwitowała, wiecie. Mama nie chce iść do kosmetyczki pomimo moich nalegań, propozycji, próśb. Więc myślę, że spa tym bardziej nie wyjdzie, aczkolwiek uważam, że to byłby fajny relaks i fajny odpoczynek. No.
No dobrze, ale mogę pojechać w góry, jak zapłacisz, na tydzień.
Mamo, w góry se pojedziemy, tudzież nad jezioro, jak już wszyscy będziemy na tyle sprawni, żeby można tam było jechać rodzinnie, tak?
Zostawiła to bez komentarza, to znaczy, że tak.
Bo piszę.
Dobrze, to pisz dalej, a my się odezwiemy nieco później. Dobre w domku, jest ciemna pora, czyli dosyć późny wieczór. Powiem wam, że dzisiaj się tak złasiłam, że to w nóżkach będę czuła przez kilka najbliższych dni. Ale spoko, spoko. Od tego się nie umiera, będzie dobrze. I cóż, za chwilę, mam nadzieję, dołączy do nas pani mama na chwilkę pogadanek. Nie będzie to długa pogadanka.
O, kawałek zobaczmy.
No dobra, to dzisiaj wieczorem lecimy z taktikiem Mała gra, dobre maniery. Zupełnie inaczej się w nią gra, niż my w nią gramy. Tutaj mamy planszę, tu mamy karty do gry. Nie będziemy mówić, jak się gra, tylko po prostu chwilę zagramy po swojemu.
A gdzie karty są?
No, tu i tu.
Tamte, co brałaś?
U mnie w szufladzie złożone ładnie.
No to dawaj ich tu. Zaraz u ciebie na pewno się zawieruszą.
Mamo, nie krzycz na mnie przy ludziach, nie rób obciachu mi. Ja się wstydzę później koleżanek, jak ty na mnie krzyczysz.
Jeszcze cię zbiję.
Jeszcze mnie zbijesz, tak jest. No i tak.
O, ołówek spadł.
Masz jedną karteczkę twoją. I jedną.
Krawat, a gdzie chłop do krawatu?
No dzisiaj siedzimy we dwie, więc nie mamy chłopa w domu. Mężczyzny, nie chłopa, bo... Czekaj, tylko tutaj mam trochę ciemno. O. Dobra, rzucasz kostką i startuję we mnie.
Kogo?
Przepraszam.
Dawaj.
<laughs> Startujemy stąd. No. Dwa. Raz, dwa. Krawat. I żółte pytanie, więc czytasz mi żółte pytanie, tam masz zaznaczoną odpowiedź.
Żółte czy pomarańczowe?
Pomarańczowe.
Jaka jest odpowiednia pozycja dla kobiety przy stole podczas kolacji? A. Jedną nogą założoną na drugą.
Gdzie masz okulary, babulku?
B. Z nogami równolegle nie zachodzącymi na siebie. C. Z nogami skrzyżowanymi w kostkach. Czyli tak.
W mojej opinii powinna siedzieć w tak dużym rozkroku, żeby
Ale wiesz co, możemy to wyciąć?
<laughs> Czemu?
Nie, dobrze.
Dobrze wszystko przeczytałaś. Nie, ja Dobrze, ja chciałam powiedzieć, że powinna siedzieć w tak głębokim rozkroku, żeby każdego mężczyznę po bokach dotykać udem i siedzieć tak, jak na ogół mężczyźni siedzą w metrze.
Pomyliłam ja coś, ale dobrze przeczytałam.
A tak poważnie, to powinna być to pozycja z chyba kostkami zawiniętymi o siebie.
A gdzie jest odpowiedź?
Wytłuszczona.
Jak to wytłuszczone?
No, połóż tą kartę, to ci pokażę. No, nie, no połóż kartę.
Zaraz. Jaka wytłuszczona?
Daj Niuni kartę. Skrzyżowane. Dobrze czytam do góry nogami, poczekajcie.
A, rozumiem.
Zabrała.
Z nogami skrzyżowanymi w kostkach.
Tak, czyli tak jak mówiłam. Czyli dla Basia zaliczyła. Basia ma. I tutaj rysujemy B. I teraz mama rzuca.
No ja rzucałam.
Aha, to ja za ciebie. Dobra, pomyliło mi się. To teraz ja ci rzucam.
No.
I mama ma zielone pytanie.
Jedynkę.
Mama. I moja droga, to jest zielony krawat. Co oznacza spotykany w zaproszeniach skrót RSVP lub USOO? A. Że możemy, lecz nie musimy potwierdzić przybycia. B. Że odpowiedź na nie nie jest konieczna. C. Prośbę o potwierdzenie przybycia.
A możesz powtórzyć skróty same?
RSVP. To jest taki, z którym możesz się spotkać i pewnie się spotkałaś w związku z naszym ślubem.
No właśnie, bo chciałam...
Kojarzysz.
Że kojarzę, że to właśnie, że tak mi się przypomniało. Kojarzę, że trzeba potwierdzić.
Brawo!
No.
Czyli to jest twoja karta, to jest moja i teraz ja rzucam kostką. A ty za mnie rzucasz, dobra.
No, słuchaj, ale ty kantujesz.
Ja nie kantuję. O co ci chodzi? Dwa.
Dwa.
Czyli Basia idzie na chyba czerwony krawat. Czytaj.
Ale mi się to podoba, daj jeszcze kawałek.
Fajna. No to dawaj.
Te podpowiedzi, ja mam rzucić. Bo jak to żebyś ty nie zgadła.
Trzy dla Basi. Raz, dwa, trzy. No to Basia jest tutaj na pomarańczowym. Tu sobie by stawiamy, proszę.
Słabo są zrobione te.
Są malutkie, wiesz? To nie to, że są słabo, tylko jakbyś miała okulary dla mamy trzy.
Tak.
Mamę mam tu, czyli raz, dwa, trzy.
Ale ja widzę, że ty też musisz.
Muszę. Mama jest tu. Wylosuj se kartę, żeby było uczciwe.
Mogę wziąć, tak.
Tak. I czas.
Ojej, tej karty to ci nie oddam.
Gdy podróżujesz samolotem z małymi dziećmi, lepiej miej przy sobie A. Zatyczki do uszu dla towarzyszy podróży. B. Mnóstwo słodkich napoi. C. Spory zapas kolorowych książeczek i filmów na DVD.
Jezu, serio takie pytanie jest?
Mhm.
Kochani, alkohol, który trzeba dolać do mleka i dziecko wtedy śpi wam całą podróż.
<laughs> Ale mądra mamusia będzie w przyszłości.
A tak poważnie to chciałam powiedzieć, że kolorowe książeczki, filmy na DVD. W sumie zastanawiam się, czy można wnosić, ale tak można wnosić. No, jakby mi ktoś...
Źle. Mnóstwo słodkich napoi.
Nieprawda, dzieci po słodkich napojach stają się hiperaktywne. Ja wiem, że dobrze odpowiedziałam. Dawaj tą kartę.
<laughs> Brawo. Brawo, brawo.
Tę kartę. No dobra, to teraz ja dla ciebie rzucam. O, siup. Dwa. O, anagram czy zgadywanka? A czekaj, nie, tu jest mama. Raz, dwa. A dobrze. Anagram czy zgadywanka?
Zgadywanka i chyba będziemy kończyć.
Nagrywanie na pewno, a skończymy sobie bez kamery. Ojej, trudne.
<coughs>
Trzymaj.
Ojej.
Czas, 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 liczymy czas.
Bardzo proszę nie pytać mi się, co jest na obrazach.
A ja sama nie pamiętam.
No. Proszę mi zapytać się tylko, ile osób stoi.
Nie.
No dobrze, no to proszę mi zapytać się, ile krzeseł stoi.
A stało tam jakieś krzesło?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No dobra.
10 krzeseł? Koniec czasu. Dwa krzesła widzę. Jaki kolor miała torebka pani na...
Nie wiem, bo liczyłam obrazy.
Dobrze, zadam inne pytanie. W której ręce miał laskę najstarszy pan?
Nie wiem, nie liczyłam. Ja liczyłam obrazy, za mało czasu mi dałaś. Policzyłam obrazy, policzyłam krzesła i osoby, a kolory nie. Daj zobaczyć.
<laughs> Dobrze, kochani, tym miłym akcentem dzisiejszy film już kończymy. Jak widzicie, mamie...
Nie przyszło mi do głowy zobaczyć, kto w co jest ubrany. Daj sobie zobaczyć.
Masz, zobacz sobie. Dobrze, kochani, a my na dzisiaj kończymy, dokończymy poza kamerą naszą rozgrywkę, żeby już nie nudzić. I zobaczymy się jutro. Cześć!